Witam Państwa, nazywam się Artur i chciałbym przedstawić Państwu jeden z kierunków oferowanych przez Policealną Szkołę Business School w Warszawie. Na filmie aktualnie widzimy zajęcia z masażu prowadzone przez panią Martę King. Słuchacze wykonują masaż klasyczny grzbietu technikami relaksacyjnymi i pobudzającymi poprzez głaskanie, rozcieranie, ugniatanie i oklepywanie. A za chwilę zobaczą Państwo elongację kręgosłupa, czyli mobilizację odcinka piersiowego kręgosłupa, a później masaż przedniej grupy mięśni uda technikami pobudzającymi. Poza tym, co Państwo widzą, czyli poza technikami masażu klasycznego, również w naszej szkole na kierunku masaż nauczą się Państwo anatomii i fizjologii człowieka, teorii masażu, technik masażu relaksacyjnego, technik masażu odchudzającego, masażu kosmetycznego twarzy czy refleksoterapii stopy. Ponadto nauczymy Państwa również etyki zawodu masażysty czy podstaw psychologii. Jakie mają Państwo perspektywy zawodowe po ukończeniu naszej, naszej szkoły? Na pewno mogą Państwo pracować w gabinetach masażu, w ośrodkach zdrowia, w klubach sportowych czy też w poradniach rehabilitacyjnych. Gorąco zapraszam już dziś. Dziękuję.